Cześć, drodzy bracia i siostry w Chrystusie! Z wielką radością witam Was w tej świętej przestrzeni, gdzie możemy zjednoczyć się w modlitwie i wierze. Dziś zebraliśmy się na szczególnym momencie, na chwili połączenia z Bogiem oraz wzywania cudów poprzez potężną intercesję święta Carlo Acutisa, młodego świętego, który uczy nas piękna prostoty i oddania. Święta Carlo, znany z głębokiej wiary i miłości do Eucharystii, jest żywym przykładem tego, jak możemy dążyć do świętości w naszym codziennym życiu, nawet w małych rzeczach. Pokazuje nam, że niezależnie od naszego wieku czy okoliczności, zawsze możemy być narzędziami Boga w tym świecie. I właśnie to chcemy dzisiaj uczynić, wołać o cuda, błogosławieństwa i uzdrowienia, które są dostępne dla nas wszystkich przez modlitwę. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad siłą modlitwy? Kiedy łączymy się w duchu, kiedy otwieramy nasze serca przed Panem i prosimy Go o to, czego pragnimy, jesteśmy w stanie dotknąć nieba. Tak jak święta Carlo Acutis, który poświęcił swoje życie Jezusowi i Jego Kościołowi, my również chcemy dziś podnieść nasze głosy i nasze prośby do Pana. Dlatego zapraszam Was do przygotowania się na ten szczególny moment. Przynieście do swojego umysłu to, o co pragniecie prosić Boga. Cud, uzdrowienie, wskazówki, cokolwiek potrzebujecie, postawcie to przed Panem. W tym wideo będziemy mieli moment szczególnej modlitwy do święta Carlo Acutisa. On jest potężnym orędownikiem, a jego życie uczy nas, że wiara musi iść w parze z działaniem. Dlatego podczas oglądania czujcie się swobodnie, aby komentować poniżej, o jakie cuda prosicie Boga. Podzielcie się swoimi intencjami modlitewnymi z nami, abyśmy mogli razem się modlić za was. Pamiętajcie, że modlitwa we wspólnocie jest wzmacniająca, a razem możemy podnieść nasze głosy w wołaniu do Boga. A jeśli jeszcze nie subskrybowaliście naszego kanału, skorzystajcie z tej okazji, aby to zrobić teraz. Znajdziecie tutaj wiele treści budujących, refleksji na temat wiary oraz momentów modlitwy, które mogą przynieść pokój i nadzieję w waszym życiu. Subskrybując, dołączacie do wspólnoty braci i sióstr, którzy, tak jak wy, dążą do głębszej relacji z Bogiem. Temat dzisiejszy, poproś o swój cud i otrzymaj go już teraz, przypomina nam, że Bóg zawsze jest gotów nas wysłuchać. Czasami wystarczy, że zrobimy pierwszy krok i poprosimy z wiarą. Jak napisano w Ewangelii Mateusza 7:7, proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, pukajcie, a otworzą wam kropa. To obietnica Pana, a dziś jest szczególnym dniem, abyście mogli doświadczyć tej mocy w swoim życiu. Podczas gdy przygotowujemy się do modlitwy, zastanówcie się nad błogosławieństwami, które już otrzymaliście. Często koncentrujemy się tak bardzo na tym, czego jeszcze nie mamy, że zapominamy podziękować za wszystko, co Bóg już dla nas uczynił.
Podziękujcie Mu za swoje życie, za swoją rodzinę, za swoje osiągnięcia, a nawet za wyzwania, ponieważ one kształtują nas i przybliżają do Jego woli. Razem wezwijmy intercesję święta Carlo Acutisa. Inspirował nas do intensywnego przeżywania naszej wiary i bycia świadkami miłości Chrystusa w każdej okoliczności. Niech ta modlitwa będzie kanałem błogosławieństw i cudów w waszym życiu. Jesteśmy gotowi, aby wołać do Pana, a wy jesteście zaproszeni do udziału w tym momencie. Pamiętajcie, wasza wiara jest kluczem, który otwiera drzwi nieba. Przygotujcie się na przyjęcie swojego cudu. Razem, w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Fragment z Marka godzina 11:24 uczy nas podstawowej prawdy na temat modlitwy i wiary. Dlatego mówię wam, wszystko, o co będziecie prosić w modlitwie, wierzcie, że to otrzymaliście, a będzie wam dane. To stwierdzenie Jezusa nie jest tylko zaproszeniem, ale wezwaniem do działania i wewnętrznej przemiany. Skupia się na wierze, która wyprzedza otrzymanie. To zaproszenie do gorliwej wiary, że gdy prosimy coś Pana, już mamy w sercu pewność, że to się spełni. Wiara jest mostem łączącym nasze pragnienie z manifestacją cudu. Często spotykamy się z sytuacjami, które wydają się niemożliwe, które wyzwalają w nas wątpliwości, czy coś dobrego może się wydarzyć. W tym kontekście zaufanie Bogu staje się kluczowe. Wiara nie jest jedynie nadzieją ani naiwnym optymizmem. Jest głęboką pewnością, że Bóg jest w stanie zrealizować to, o co prosimy, pod warunkiem, że jest to zgodne z Jego wolą. Kiedy się modlimy, powinniśmy to czynić z przekonaniem, że Bóg słyszy i odpowiada. Nie oznacza to, że zawsze otrzymamy to, czego pragniemy w sposób, w jaki sobie to wyobrażamy, ale że odpowiedź boska zawsze jest w harmonii z tym, co jest najlepsze dla nas i naszego duchowego wzrostu. Gdy prosimy o cud, często zapominamy, że modlitwa powinna iść w parze z gotowością do przyjęcia i działania. Wiara aktywna jest kluczowym elementem w tym procesie. Kiedy się modlimy, nie tylko prosimy o coś, ale otwieramy się na przemianę, która może nastąpić w naszym życiu. Ważne jest, aby pamiętać, że cuda nie ograniczają się tylko do nadzwyczajnych wydarzeń. Mogą również manifestować się w małych detalach codzienności, w subtelnych zmianach, które prowadzą nas do większego zrozumienia i akceptacji boskiego planu. Intercesja to kolejny istotny aspekt, który możemy rozważyć w związku z modlitwą i prośbą o cuda. Jak mówi Jakuba godzina 5:16, modlitwa sprawiedliwego ma wielką moc. Przypomina nam to o mocy wspólnoty wiary. Kiedy jednoczymy się w modlitwie, zbiorowa siła naszej wiary jest zdolna poruszyć góry. Modląc się w intencji innych, tworzymy sprzyjające warunki, aby cuda mogły się wydarzyć. To wezwanie, abyśmy byli nie tylko odbiorcami błogosławieństw, ale także agentami przemiany w życiu innych. Modlitwa we wspólnocie jest świadectwem miłości Chrystusa w działaniu, a często, modląc się za kogoś, jesteśmy również dotykani i umacniani w naszej własnej wierze.
Wytrwałość w modlitwie, jak wspomniano w Mateusza 7, 7-8, to kolejny istotny element do rozważenia. Jezus zachęca nas do proszenia, szukania i pukania. Ta wytrwałość powinna być rozumiana nie jako sposób na naleganie na nasze pragnienia, ale jako uznanie naszej zależności od Boga. To zaproszenie, abyśmy, nawet w obliczu odpowiedzi, które mogą nie być natychmiastowe, pozostali mocni i wytrwali w naszym poszukiwaniu. Wytrwałość jest dowodem na to, że wierzymy w wierność Boga, że On jest uważny na nasze prośby i że w odpowiednim czasie odpowiedź przyjdzie. Modlitwa do święta Carlo Acutisa, młodego człowieka, który żył prosząc o Twoją interwencję, możemy pamiętać, że najważniejsze cuda często dzieją się w naszych sercach, gdy otwieramy przestrzeń, aby Bóg działał w nas i przez nas. Proś o swój cud, ale rób to z pewnością, że prawdziwa przemiana zaczyna się w naszym wnętrzu. Wiara jest nieustannym zaproszeniem do zbliżenia się do Boga, ufając, że On jest w stanie zrealizować znacznie więcej, niż możemy prosić lub sobie wyobrazić. Niech nasze życie stanie się świadectwem wielkości Boga w działaniu, a nasze modlitwy będą pełne tej pewności, wiedząc, że prosząc, już otrzymaliśmy. Gdy rozważamy temat poproś o swój cud i odbierz go teraz, kluczowe jest oparcie tej prośby na biblijnych naukach, które prowadzą nas w naszej wierze. Fragment z Ewangelii Mateusza 7, 7-8 niesie ze sobą potężne przesłanie, które odzywa się w naszych sercach i działaniach. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a temu, kto kołacze, otworzą. Tutaj Jezus zachęca nas do śmiałego składania próśb, by nie wahać się w poszukiwaniu Bożej interwencji w naszym życiu. Wytrwałość jest kluczowym elementem tej zachęty. Często jesteśmy wystawiani na próbę, aby zachować wiarę w obliczu przeciwności i pozornego milczenia Boga. Życie pełne jest sytuacji, które mogą budzić wątpliwości, ale Jezus zaprasza nas do niepoddawania się. Modlitwa jest potężnym narzędziem, które łączy nas z Ojcem, a praktyka proszenia, szukania i kołatania to wyraz naszej wiary i determinacji. Nie chodzi tylko o złożenie prośby, ale o pielęgnowanie głębokiej relacji z Bogiem, w której komunikacja jest stała i szczera. Patrząc na postać święta Karola Acutisa, młodego, który wyróżniał się swoją pobożnością i miłością do Eucharystii, jesteśmy inspirowani do autentycznego i żywego przeżywania wiary. Pokazuje nam, że świętość nie jest jedynie drogą zarezerwowaną dla osób starszych czy żyjących w zakonach. Wręcz przeciwnie, świętość jest dostępna dla wszystkich, niezależnie od wieku, i może być przeżywana w każdym codziennym działaniu. Karol wykorzystał technologię do ewangelizacji i uczynienia wiary bardziej dostępną, pokazując, że kreatywność i innowacyjność mogą być sprzymierzeńcami w misji świadectwa miłości Boga światu. Interwencja jest kolejnym ważnym aspektem do rozważenia. Prosząc o cud, nie tylko wzywamy boską pomoc dla siebie, ale możemy również wstawiać się za innymi.
Jak mówi Jakub godzina 5:16, modlitwa sprawiedliwego jest skuteczna i potężna, co prowadzi nas do zrozumienia, że nasze modlitwy nie tylko kształtują nasze życie, ale także mają potencjał wpływania na życie innych. Kiedy modlimy się o uzdrowienie, pokój czy jakąkolwiek potrzebę, aktywnie uczestniczymy w budowaniu Królestwa Bożego na ziemi. Wspólnota wierzących jest niezbędnym wsparciem w tym procesie. Kiedy spotykamy się na modlitwie, dzielimy się naszymi intencjami i wstawiamy się za sobą nawzajem, tworzymy świętą przestrzeń, w której mogą się wydarzyć cuda. Sam Jezus obiecał, że tam, gdzie dwóch lub więcej zbierze się w Jego imię, On będzie obecny. Mateusz godzina 18:20. Ta boska obecność wśród nas zapala płomień nadziei i przemiany. Modlitwa jest zatem zaproszeniem do działania. Nie jest to jedynie rytuał, ale akt wiary, który prowadzi nas do działania zgodnie z naszymi przekonaniami. Kiedy prosimy o cud, powinniśmy być gotowi również stać się narzędziami tego cudu. Co możemy zrobić, aby pomóc tym, którzy są wokół nas? Jak możemy być odpowiedzią na czyjąś modlitwę? Te pytania motywują nas do aktywnego i zaangażowanego przeżywania naszej wiary. W miarę zbliżania się do Boga w modlitwie, kluczowe jest pamiętanie, że cuda mogą manifestować się w niespodziewany sposób. Czasami to, o co prosimy, może nie zrealizować się tak, jak to sobie wyobrażaliśmy, ale Bóg ma plan, który przewyższa nasze zrozumienie. Zaufanie w Jego wolę jest świadectwem naszej wiary. Tak jak święta Karol Acutis żył w pełnym zaufaniu do Boga, tak i my jesteśmy wezwani do tego samego, wiedząc, że niezależnie od wyniku, nasza więź z boskością jest tym, co naprawdę się liczy. Dlatego, prosząc o nasz cud, róbmy to z otwartym sercem, wytrwałością i pełnią wiary. Niech życie święta Karola Acutisa oraz biblijne fragmenty, które zachęcają nas do proszenia, szukania i kołatania, będą dla nas inspiracją. Niech nasze modlitwy będą nie tylko za nas, ale również za wszystkich tych, którzy potrzebują boskiego dotyku w swoim życiu. W ten sposób będziemy mogli dostrzegać manifestację miłości Boga w każdym objawionym cudzie. Idea proszenia o cud jest głęboko zakorzeniona w chrześcijańskim doświadczeniu, a często stajemy w obliczu potrzeby boskiej interwencji w naszym życiu. Fragment z Jakuba godzina 5:16 oferuje nam jasny i mocny wgląd w skuteczność modlitwy sprawiedliwego i znaczenie interwencji, zarówno dla uzdrowienia, jak i dla przemiany. Ten fragment uczy nas, że modlitwa nie jest tylko aktem indywidualnym, ale wspólnotowym, który może przynieść niezwykłe rezultaty. Kiedy Jakub mówi, że modlitwa sprawiedliwego jest skuteczna i potężna, przypomina nam, że nasze życie modlitwy powinno być wspierane przez integralność i sprawiedliwość. Skuteczność modlitwy nie zależy tylko od słów, które wypowiadamy, ale również od stanu naszego serca i naszej relacji z Bogiem. To zaproszenie do życia w sposób sprawiedliwy, dążenia do świętości i bliskości z Panem, ponieważ to w tej intymności znajdujemy prawdziwą siłę do wstawiania się za innymi i za sobą samym. Interwencja jest fundamentalną praktyką w życiu chrześcijańskim.
Kiedy modlimy się za innych, łączymy się w wyższym celu, który wykracza poza nasze indywidualne potrzeby. Ta jedność intencji i serc ma moc przenoszenia gór. Wstawiając się, jesteśmy wezwani do postawienia się na miejscu innych, do odczuwania ich bólu i radości oraz do przynoszenia tych potrzeb przed Boga. Ta praktyka wzmacnia nas jako wspólnotę, a także przybliża nas do serca Boga, który jest Bogiem współczucia i miłosierdzia. Warto pamiętać, że cuda nie dzieją się tylko w momentach wielkiej potrzeby czy kryzysu. Mogą manifestować się w drobnych rzeczach codzienności, w gestach miłości, w niespodziewanych pojednaniach i w uzdrowieniach, które często nie ujawniają się natychmiastowo ani spektakularnie. Modlitwa jest sposobem, w jaki możemy otworzyć drzwi do tego, aby te cuda wydarzyły się w naszym życiu i w życiu naszych bliskich. Kiedy prosimy Boga, powinniśmy to robić z pewnością, że On nas słyszy i że Jego odpowiedź może przyjść w sposób, którego często nie przewidujemy. Wspólnota wierzących odgrywa kluczową rolę w tym procesie. Kiedy spotykamy się na modlitwie, czy to w małych grupach, podczas celebracji liturgicznych, czy na rekolekcjach, tworzymy sprzyjające środowisko, w którym Bóg może energia duchowa, która powstaje z tej jedności, może być transformująca. Często to świadectwa wiary i dzielone doświadczenia zachęcają innych do proszenia o swoje cuda, do wierzenia, że Pan może działać w ich życiu. Modlitwa to nie tylko prośba, ale dialog z Bogiem. To przestrzeń, w której możemy wyrażać nasze nadzieje, lęki, wątpliwości i przede wszystkim naszą wiarę. Kiedy prosimy o cud, tak naprawdę stawiamy się w pozycji zależności i zaufania do Boga. Uznajemy, że sami jesteśmy ograniczeni, ale z Jego pomocą wszystko jest możliwe. To nastawienie otwarcia pozwala nam przyjąć łaskę, którą Bóg ma dla nas, czy to w formie natychmiastowego cudu, czy w postaci pokoju, który nas otacza w czasie oczekiwania. Fundamentalne jest również, abyśmy, prosząc o cud, czynili to z otwartym sercem, gotowym zaakceptować wolę Boga. Czasami odpowiedź na nasze prośby może być inna, niż się spodziewaliśmy, ale to nie umniejsza skuteczności modlitwy. Zaufanie Bogu prowadzi nas do przekonania, że zawsze ma On dla nas to, co najlepsze, nawet jeśli nie rozumiemy Jego planów od razu. Modlitwa do święta Carlo Acutisa, młodego człowieka, który żył swoją wiarą z intensywnością i miłością, inspiruje nas do zbliżania się do Boga z czystym sercem i pełnym nadziei. Jest on przykładem tego, jak życie modlitwy może prowadzić do wielkich transformacji i cudów, zarówno w naszym życiu, jak i w życiu innych. Wzywając wstawiennictwa tego świętego, prosimy, aby pomógł nam żyć autentyczną wiarą i zaangażować się w modlitwę, mając zawsze na uwadze, że modlitwa sprawiedliwego jest potężna i skuteczna. W dalszej części będziemy mieli modlitwę, która pozwoli nam wyrazić nasze prośby i intencje, abyśmy razem mogli wołać o łaski i cuda, których potrzebujemy. Obyśmy byli otwarci na przyjęcie działania Pana w naszym życiu.
O Boże, Stwórco nieba i ziemi, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym wiary i nadziei, uznając wielkość Twojej miłości i Twojej nieskończonej miłosierdzia. W tym momencie łączę się z wszystkimi tymi, którzy szukają cudu, pragną odpowiedzi i pragną poczuć Twoją potężną obecność w swoim życiu. W szczególności wzywam wstawiennictwa święta Carlo Acutisa, młodego, który potrafił dostrzegać piękno Twojej obecności w Eucharystii i który żył swoją wiarą z zapałem i determinacją. Święta Carlo, który byłeś przykładem świętości i oddania, proszę Cię, abyś wstawił się za mną i za wszystkimi, którzy potrzebują szczególnego dotyku Boga w swoim życiu. Ty, który zrozumiałeś znaczenie przekazywania przesłania Chrystusa młodym oraz wykorzystywania technologii do głoszenia Ewangelii, pomóż nam również być narzędziami Twojego pokoju i miłości. Niech, tak jak Ty, żyjemy naszą wiarą w sposób autentyczny, zawsze szukając dobra i oświetlając ścieżkę tych, którzy nas otaczają. Panie, w tym momencie składam przed Tobą wszystkie moje troski, lęki i pragnienia. Ty znasz to, co kryje się w moim sercu, wiesz o moich codziennych zmaganiach i wyzwaniach, przed którymi stoję. Proszę Cię, abyś, przez wstawiennictwo święta Carlo, wylał na mnie swoją łaskę i udzielił mi cudu, którego tak bardzo potrzebuję. Niech odczuję Twoją potężną rękę, która mnie obejmuje i prowadzi w każdym kroku, który stawiam. Niech wiara, która we mnie mieszka, się umacnia, a ja mogę świadczyć o Twoim działaniu w moim życiu w sposób wyraźny i oczywisty. O Boże, spraw, abym potrafił dostrzegać, co jest poza trudnościami, które mnie otaczają. Pomóż mi mieć wzrok pełen nadziei, nawet w obliczu przeciwności. Niech, tak jak święta Carlo, dostrzegam piękno w każdej chwili, w każdym doświadczeniu i uznaję Twoją obecność we wszystkich aspektach mojego życia. Niech nie czuję się samotny, ale dostrzegam, że zawsze jesteś obok mnie, słuchając moich próśb i odpowiadając na moje potrzeby. Panie, proszę również o tych, którzy są wokół mnie. Niech wszyscy, którzy potrzebują cudu, uzdrowienia, pocieszenia lub wskazówki w swoim życiu, odczują Twoją kochającą obecność. Niech, przez wstawiennictwo święta Carlo Acutisa, znajdą siłę potrzebną do stawienia czoła swoim walkom i odwagę, aby zaufać Tobie. Niech każdy z nas będzie nosicielem Twojego światła, promieniując miłość i nadzieję w świecie, który często wydaje się mroczny. Święta Carlo, młody święty, który byłeś przykładem autentycznej wiary i potrafiłeś wykorzystać technologię do głoszenia przesłania Chrystusa, pomóż nam być kreatywnymi i innowacyjnymi w naszej ewangelizacji. Niech znajdziemy nowe drogi, aby przynieść miłość Boga wszystkim, szczególnie tym, którzy czują się daleko lub oddaleni od wiary.
Niech nasze działania będą zawsze prowadzone przez Ducha Świętego, abyśmy mogli być prawdziwymi świadkami Twojej miłości w każdym słowie i geście. O Boże, dziękuję Ci za życie święta Carlo Acutisa, za jego oddanie i miłość do Eucharystii oraz za jego pragnienie, aby młodzież mogła Cię poznać. Niech jego życie inspiruje nas do dążenia do bardziej intymnej relacji z Tobą, do doceniania chwil modlitwy i znaczenia wspólnoty z braćmi. Niech uczymy się od niego, aby nasze życie stało się prawdziwą ofiarą dla Ciebie, żyjąc świętością w naszym codziennym życiu. W tym momencie, Panie, składam w Twoje ręce wszystkie moje intencje, każdy sen i każdą nadzieję. Niech ufam Twojemu planowi dla mojego życia i, tak jak święta Carlo, niech będę znakiem wiary i miłości dla tych, którzy są wokół mnie. Niech moje życie odzwierciedla Twoje światło i niech będę narzędziem pokoju w tym świecie, zawsze szukając prawdy i sprawiedliwości. Niech każdego dnia zbliżam się do Ciebie, szukając Twojej twarzy i rozpoznając Twój głos pośród zgiełku codzienności. Niech Twoje słowo będzie moim przewodnikiem, a ja znajdę w Tobie siłę, aby iść naprzód, nawet gdy wyzwania wydają się nie do pokonania. Niech moja wiara, tak jak wiara święta Carlo, będzie światłem, które świeci w ciemnościach, niosąc nadzieję i miłość wszystkim, którzy staną na mojej drodze. O Boże, wciąż pozostając w Twojej obecności, uznaję znaczenie wytrwałości w wierze i miłości. Święta Carlo Acutis nauczył nas, że niezależnie od wieku, możemy być potężnymi narzędziami w Twoich rękach. Niech jego życie, pełne entuzjazmu i oddania, zainspiruje nas do tego, aby nie pozwolić, aby rozproszenia świata oddaliły nas od Ciebie. Niech, tak jak On, korzystamy z darów i talentów, które nam dałeś, aby głosić Twoją Ewangelię z kreatywnością i pasją. Pomóż nam dostrzegać okazje, które nas otaczają, aby czynić dobro i rozsiewać Twoje światło w każdej części naszego codziennego życia. Panie, proszę Cię, abyś obdarzył nas wrażliwym sercem, zdolnym dostrzec modlitwa i refleksja, niech będziemy nosicielami nadziei w obliczu rozpaczy, a nasze słowa niech zawsze będą budujące, odzwierciedlając prawdę i piękno Twojej miłości. O Boże, w obliczu wyzwań, które napotykam, pomóż mi nie stracić wiary. Niech zawsze pamiętam, że nawet w najciemniejszych godzinach Twoje światło nigdy nie gaśnie. Daj mi odwagę, by iść naprzód, ufając, że Twoja wola jest zawsze doskonała, nawet gdy jej nie rozumiem. Niech moja ufność w Ciebie będzie świadectwem dla tych, którzy są wokół mnie, pokazując, że można znaleźć pokój w burzy. Spraw, abym był przykładem żywej wiary, która świeci intensywnie, nawet w trudnościach. Panie, modlę się także o jedność wśród wszystkich Twoich dzieci. Niech pracujemy razem na rzecz wspólnego dobra, pokonując bariery i uprzedzenia, budując sprawiedliwszy i bardziej solidarnościowy świat. Niech wstawiennictwo święta Karola Acutisa inspiruje nas do bycia prawdziwym ciałem Chrystusa, gdzie każdy z nas odgrywa unikalną i niezbędną rolę.
Razem stwórzmy atmosferę miłości, gościnności i szacunku, odzwierciedlając różnorodność i piękno Twojego stworzenia. O Panie, gdy wątpliwość i strach będą próbowały mnie sparaliżować, niech przypomnę sobie obietnice, które złożyłeś, oraz wierność, którą zawsze okazywałeś w historii. Niech przytulę się do Twojego słowa, które jest światłem dla moich stóp i lampą na mojej drodze. Niech znajduję pocieszenie w Pisma Świętego i w modlitwie, wiedząc, że zwracając się do Ciebie, zawsze znajdę schronienie i wsparcie. Niech moje życie modlitewne będzie odzwierciedleniem moich nieustannych poszukiwań Ciebie, a ja zawsze znajdę czas, by być w Twojej obecności, słuchając Twojego głosu i czując Twoją miłość. Panie, na zakończenie tej modlitwy oddaję Ci wszystkie moje pragnienia, obawy i nadzieje. Niech ufam w pełni Twojemu planowi, nawet gdy nie rozumiem dróg, które dla mnie wybrałeś. Daj mi mądrość, by akceptować wyzwania jako możliwości wzrostu i nauki, zawsze pamiętając, że Twoja łaska wystarcza w mojej słabości. Niech będę kanałem błogosławieństw dla tych, którzy mnie otaczają, dzieląc się radością i pokojem, które znalazłem w Tobie. O święta Karolu Acutis, proszę, kontynuuj wstawiennictwo za mną i za wszystkimi, którzy szukają Twojej obecności i światła w swoim życiu. Niech zawsze pamiętamy, że idąc za Twoimi śladami, podążamy za śladami Chrystusa. Niech nasze życie będzie nieustanną ofiarą miłości i służby, żyjąc świętością w każdym codziennym czynie, a na końcu naszych dni niech spojrzymy wstecz i zobaczymy życie naznaczone wiarą, nadzieją i miłością. O Panie, niech Twój pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, strzeże naszych serc i umysłów w Chrystusie Jezusie. Gdy wracamy do codziennych spraw, niech nosimy z sobą pewność, że nigdy nie jesteśmy sami, ponieważ Twoja obecność towarzyszy nam na każdym kroku. Amen. Mamy nadzieję, że dzisiejsza refleksja dotknęła Twojego serca w sposób głęboki i że poczułeś obecność Pana w każdym podzielonym słowie. Modlitwa do święta Karola Acutisa przypomina nam, że nawet w obliczu trudności i wyzwań życia zawsze możemy szukać cudu. Tak jak on, który był młodym człowiekiem zakochanym w Bogu i Eucharystii, jesteśmy wezwani do życia naszą wiarą w sposób intensywny i autentyczny, ufając, że Pan wysłuchuje naszych próśb. Pamiętaj, że cud, którego potrzebujesz, może nie przyjść w formie, jakiej oczekujesz, ale Bóg ma doskonały czas na działanie w Twoim życiu. Wiesz, że prosząc z wiarą, otwierasz swoje serce na przyjęcie błogosławieństw, które On dla Ciebie przygotował. Nasza chrześcijańska droga jest pełna nauki i doświadczeń, które kształtują nas i przybliżają do Ojca. Każdy moment modlitwy, każdy akt wiary, każdy gest miłości to ważne kroki na naszej drodze. Jeśli poczułeś się dotknięty tą wiadomością, chcemy zaprosić Cię do podzielenia się swoją historią z nami. Zostaw komentarz poniżej, opowiadając, jak ta modlitwa i refleksja wpłynęły na Twoje życie.
Twoja historia może być inspiracją dla kogoś innego, kto szuka własnego cudu. Jesteśmy wspólnotą, która wspiera się nawzajem, a każde świadectwo to dowód wiary, który przynosi nadzieję i odnowienie. A dla tych, którzy jeszcze się nie zapisali do naszego kanału, to doskonały moment, by to zrobić. Klikając przycisk subskrypcji, dołączasz do rodziny, która pragnie duchowo rosnąć i dzielić się miłością Chrystusa ze światem. Zawsze przygotowujemy treści, które budują, inspirują i przynoszą pocieszenie w trudnych chwilach. Subskrybując, masz również pewność, że otrzymasz powiadomienia o naszych kolejnych filmach, które są tworzone z troską i poświęceniem, zawsze z celem niesienia Słowa Bożego do jak najszerszego grona ludzi. Nie zapomnij zostawić swojego „lubię to”, jeśli podobał Ci się dzisiejszy film. To pomoże nam dotrzeć do większej liczby osób i szerzyć wiadomość nadziei i wiary, której wszyscy potrzebujemy. Twoja interakcja jest kluczowa, abyśmy mogli kontynuować tę ważną pracę. Razem możemy zmienić życie wielu, którzy szukają cudu, tak jak my. Kończąc ten dewocjonał, pamiętaj, że Twoja wiara i modlitwa mają moc. Święta Karol Acutis uczy nas, jak żyć naszą wiarą z radością i odwagą, jak szukać obecności Boga w każdym momencie naszego życia i jak ufać, że On zawsze jest przy nas. Niech przekażemy tę wiadomość do naszego codziennego życia, zawsze szukając cudu, który jest w naszym zasięgu, nie tylko dla nas, ale także dla tych, którzy nas otaczają. Chodźmy razem naprzód, wytrwale modląc się i poszukując tego, co dobre i prawdziwe. Niech światło Chrystusa oświetla Twoją drogę, a Ty odczuwaj radość, wiedząc, że każdego dnia jesteśmy razem w tej drodze wiary. Niech Bóg błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę w obfitości. Do zobaczenia następnym razem, a niech pokój Chrystusa zawsze gości w Twoim sercu.